Z Ewangelii według świętego Jana. Rzekł do niej Jezus: Każdy, kto pije tę wodę, znów będzie pragnął. Kto zaś będzie pił wodę, którą ja mu dam, nie będzie pragnął na wieki, lecz woda, którą ja mu dam, stanie się w nim źródłem tryskającym ku życiu wiecznemu. Woda, którą daje Jezus, to woda żywa, dar Ducha Świętego. I ta woda jest źródłem życia wiecznego w nas. Jeśli zgodzimy się na to, by przyjąć tę wodę, zgodzimy się na to, by być w niebie już na wieki. Ta postać samarytanki i ten dialog Jezusa z nią, i w ogóle to spotkanie, mówi nam bardzo mocno o tym, że każdy z nas ma w sercu wypisane pragnienie Boga. Że nawet jeżeli tego Boga szukamy po omacku, jeżeli ten Bóg momentami jest od nas bardzo daleko, to nie da się zaprzeczyć temu, że każdy z nas ma w sercu pragnienie Boga, pragnienie spotkania Boga. Nie da się żyć w pustce, czymś trzeba sobie życie wypełnić. I w tym spotkaniu z Samarytanką mamy taką ogromną szansę, by doświadczyć tego, że w moim sercu też jest pragnienie Pana Boga że są w życiu sprawy, rzeczy, które mi nie wystarczają. Mogę posiadać coraz więcej, zdobywać kolejne kroki w karierze zawodowej, ale czegoś mi ciągle będzie brakować. Mogę być szczęśliwy w miłości, w moim powołaniu, ciągle mi czegoś może brakować, będzie brakować. Jeśli nie będzie tam spotkania z tym, którym mnie stworzył i który wpisał w moje serce pragnienie Boga, Jego samego, Pragnienie Jego kochania. Katecz kościoła katolickiego mówi, że każdy z nas jest kapak zdej, otwarty na Boga. Każdy z nas ma od stworzenia świata wpisane pragnienie Pana Boga, od poczęcia mamy wpisane w serce pragnienie Pana Boga. I to otwarcie na Boga gwarantuje nam to, że jeżeli w naszym sercu będzie to pragnienie i ta intencja Jego szukania, jeżeli będziemy mówili Panu Bogu, tak, ja chcę się z Tobą spotkać, chcę Ciebie doświadczyć, to Bóg tak ułoży nasze życie, tak ułoży Jego okoliczności, że tego Pana Boga spotkamy, że w końcu znajdziemy się przy tej studni, gdzie Jezus już na nas czeka. Tylko potrzeba takiej szczerej intencji w sercu, że ja chcę pana Boga y, znaleźć, chcę go szukać. Potrzeba jednak wzniesienia się ponad podziały, y, wzniesienia się ponad wątpliwości, y, wzniesienia się ponad schematy pewne, które y, przez całe życie y, w nas narosły, po to właśnie, by przekraczając te trudności, znaleźć Boga żywego. Gdy ktoś staje przede mną i mówi, proszę księdza, ja nie wierzę, to dla mnie to jest sygnał, że ten człowiek pragnie Boga, ale go nie spotkał. Bo nie wierzę, to znaczy nie spotkałem. W momencie, kiedy spotykamy Pana Boga, problemy z wiarą znikają. Kiedy doświadczyłem Pana Boga. I widać to bardzo mocno w życiu ludzi, którzy kiedyś nie wierzyli, byli bardzo daleko od Pana Boga, dzisiaj wierzą i doświadczają rzeczy, które są opisane w Ewangelii. Kiedyś spotkałem kobietę, która przeszła różne życiowe koleje losu i niejednokrotnie była bardzo, bardzo daleko od Pana Boga, zahaczając nawet do jakiejś sekty. I w momencie, kiedy ta kobieta się nawróciła, zaczęła doświadczać nadzwyczajnego działania Pana Boga w jej życiu, zaczęła doświadczać Ewangelii, jakby tym wszystkim, co Bóg czynił w jej życiu, chciał ją Pan Bóg tak z sobą scalić i tak do siebie przyciągnąć. I pamiętam yy, jedną z sytuacji, kiedy ta kobieta miała uszkodzoną nogę, uszkodzone kolano yy, i przyszła do mnie prosząc o modlitwę yy, i stanęła przed ołtarzem w kościele, i zapytała mnie, czy może położyć rękę na ołtarzu, bo wierzy, że mocą tego, co się dokonuje na ołtarzu, jej, jej, jej kolano zostanie uzdrowione. I rzeczywiście położyła swe ręce na ołtarzu. Zaczęliśmy się modlić. Po kilku minutach jej kolano zostało uzdrowione. Bóg żywy, który pragnie, dzisiaj Człowieka XXI wieku przyciągnąć do swojego serca, przyciągnąć, jako go ludzkimi więzami, więzami miłości. Daj Bogu szansę, by to otwarcie na Niego, które jest w Twoim sercu, od stworzenia, Bóg mógł wykorzystać i posiedzieć z Tobą przy studni. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Muzyka